Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Z Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało. Co się stało w nim, było życiem, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce.
Podczas gdy prawo zostało nadane przez Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Oto słowo Pańskie. Macie tu rozmawiać o słowie. Mówię macie, bo ja niestety za chwilę pojadę z powrotem do Łodzi. Ale nawet i po to warto było. Macie rozmawiać o słowie, które buduje, i o słowie, które niszczy. Macie mówić o słowie, które daje życie, macie mówić o słowie, które zabija. Jest to bardzo ważny temat. Dzisiaj wszyscy czujemy, ale myślę, że tak jak jest to ważny temat, tak jeszcze ważniejsze jest, aby uświadomić sobie na początku takiej rozmowy, że najważniejszym słowem, jakie rozbrzmiewa w, w historii człowieka, jest słowo Boga. Żebyśmy tego nie zgubili z, z pola widzenia. I e, kiedy się zastanawiałem, o czym do was mówić, bo Kaziu w swojej dobroci powiedział, masz temat wolny, nie? <laughs> No to pomyślałem, że nie, że na takich rekolekcjach, o, o takim temacie musi być ten tekst, który otwiera Ewangelię Jana, prolog o Słowie. Chciałbym z tego prologu wydobyć cztery rzeczy. Pierwsza. Na początku było Słowo i Bogiem było Słowo. Najpiękniej to komentuje Benedykt szesnasty. Zrobił to w roku dwa tysiące ósmym. Ktoś tego nie czytał albo już zapomniał, to wróćcie do adhortacji Benedykta szesnastego, która jest zatytułowana Dei Verbum. Piękny, piękny tekst, piękny tekst. On był podsumowaniem synodu biskupów na temat słowa. Więc y, y, rzeczywiście był taki moment stosunkowo nieodległy, dziesięć lat temu, kiedy cały Kościół podejmował taką refleksję. I Benedykt Komentuje prolog Ewangelii Jana, hymn o Słowie, hymn o Logosie i zaczyna od tego, że ten tekst Bogiem było Słowo, Logos był Bogiem, objawia, że w Bogu jest odwiecznie zdolność do rozmowy. Mało zdolność, zaproszenie do rozmowy. Papież mówi tak, że Logos w Bogu wyprzedza całe stworzenie, więc jeszcze nie ma żadnego potencjalnego partnera do tej rozmowy, a Bóg jest otwarty do dialogu. Tak? Logos, dialogos. Dia znaczy tyle, co dla, przez, ma wiele znaczeń, ale logos jest związany z tym słowem dialogos. Bóg jest słowem, które jest propozycją rozmowy. Czyli Bóg jest słowem nie w ten sposób, że, przepraszam, gada sam do siebie. Nie, nie. To jest, jest odwiecznie nastawiony na dialog, na, na spotkanie. Papież kojarzy to, że Bóg jest słowem, czy słowo było Bogiem, kojarzy z tym, że Bóg jest miłością. To jest nauczanie Jana. Nie? Jan w wielu miejscach to podkreśla. Bóg jest miłością. I to, że jest słowem, jest właśnie jednym z wymiarów tego, że jest miłością. To słowo jest dla budowania więzi, dla budowania relacji. Słowo jest dla spotkania. I Pan Bóg zawsze jest w tym, w tym spotkaniu jest zawsze tym, do którego należy inicjatywa. I ta inicjatywa jest odwieczna. I ona jest wpisana w to, kim Bóg jest. Logos z racji na dialogos. Odwieczna, odwieczne zaproszenie do rozmowy. Oczywiście, że to zaproszenie to, to nie jest, to nie jest rozmowa dwóch równych sobie partnerów. I to jest to, co warto gdzieś też na początku sobie uświadomić, że to, że Bóg mnie zaprasza do spotkania, nie oznacza, że ja wszystko z Boga pojmę, że ja z Boga wszystko zrozumiem. To, że On jest Słowem, nie oznacza, że, Że w tym słowie będzie zawarta cała absolutna prawda o Nim i że ja mogę go do końca pojąć, przeniknąć, zrozumieć. Nie, wchodzimy w tę rozmowę także w takiej postawie bardzo potrzebnego w nas szacunku. Wchodzimy z tym, co w tradycji Kościoła nazywamy bojaźnią Bożą. W takim poczuciu, że no właśnie to słowo, w tej roz, ta rozmowa tyleż objawia, co zasłania. Nie? Nieraz te nasze słowa są za małe. A tym bardziej pojęcia, które się za tymi słowami kryją. Więc Benedykt mówi w którymś momencie tak, że jeśliś go pojął, to on nie jest Bogiem. To, że on do nas, do nas mówi i że wypowiada siebie przez to słowo, nie oznacza, że my e, możemy w sobie hodować taką pewność siebie, bo my już wiemy, kto to jest Bóg. Nie? W każdym razie to jest bardzo ważna lekcja ze strony Boga. Słowo jest dla rozmowy. Słowo jest dla rozmowy. Teraz mi się kojarzy, jest taki bardzo ważny fragment w hymnie o miłości, w pierwszym liście do Koryntian w trzynastym rozdziale. A wcześniej, no widzicie, skojarzenia nie są zawsze takie precyzyjne od razu. To jest w dwunastym rozdziale, jak Paweł wymienia charyzmaty, dary, jakie ludzie otrzymują. I, i mówi, że jednemu jest dane słowo mądrości. Co najczęściej w tłumaczeniach na język polski jest, że komuś jest dana mądrość słowa. Nie, tam jest, jest mu dane słowo mądrości. To nie chodzi, to nie jest to samo, mądrość słowa, a słowo mądrości, nie? Bo ktoś może być mądry i zachowywać się z całym szacunkiem dla tu obecnych, jak pies ogrodnika. Mami nie powiem, nie? Albo może być tak mądry, że nie potrafi nawet tego powiedzieć, nie? A jak już zacznie mówić, to i tak nikt nie pojmuje, nie? To jest dar szczególny od Boga, jest charyzmat, który przychodzi od Ducha Świętego, że ktoś ma słowo mądrości, to znaczy nie tylko Pan dał mu mądrość, ale dał mu narzędzie, żeby ją wypowiedzieć. A to jest działanie Ducha Świętego w człowieku, bo to nie jest tylko znowu kwestia zdolności takich czy innych. Nie? Zrobił sobie dobre studia i jest elokwentny, tylko mówi dlatego, że kocha. Bo to Duch Święty sprawia, nie? Że, że słowo mądrości staje się narzędziem spotkania, właśnie narzędziem mam dla ciebie słowo. A nie na zasadzie, tu można akurat to powiedzieć, nie? Nie będę do was długo gadał, bo nie ma do kogo. Nie?
Właśnie, że jest do kogo. Właśnie, że jest do kogo. To znaczy znam wartość tego, z którym się spotykam. Cenię sobie człowieka, którego spotykam i, i chcę się podzielić słowem, które w sobie mam. Słowo mądrości. Słowo jest dla spotkania. Słowo jest dla rozmowy. Drugi moment ważny w refleksji Benedykta szesnastego jest taki, że to słowo jest stwórcze. I to jest w prologu, tym odczytanym. Wszystko przez nie się stało. Więc słowo nie jest tylko zapisem mądrości, tylko słowo jest narzędziem działania. Na innym miejscu w swoich pismach Benedykt mówi tak, że jak, jak Bóg kieruje do nas słowo, to ono nie jest tylko informacyjne, tylko jest formacyjne. Słowo nas nie tylko informuje, słowo nas formuje. A w, w prologu Jana jest napisane, wszystko przez nie się stało. To zna, i znaczy, że mówiąc najprościej, słowo musi się wydarzyć. Słowo się chce wydarzyć. Słowo nie jest zadowolone samo z siebie. Słowo nie jest na sobie skupione. Słowo ma cel poza sobą. To znaczy właśnie słowo chce być twórcze. Słowo chce coś zmieniać. Słowo jest nie tylko mądre, jest też mocne. Dlatego chcecie mówić o tym, że potrafi zabić albo potrafi ożywić. Bo potrafi zbudować albo potrafi zrujnować. Nie? Słowo jest mocne, nie? Więc nie chodzi tylko o to, żeby sobie w życiu pogadać. I też nie chodzi o to, żeby napisać ładny tekst. Nie? Jesteśmy specjalistami w pisaniu ładnych tekstów. I co z tego? Piękne formuły. Hmm. Jesteśmy bardzo precyzyjni. Wiemy, co powiedzieć, żeby było dobrze powiedziane, nie? Żeby nie można się było przyczepić do tego, co jest powiedziane. Wszystko jest na papier, papier wszystko przyjmie, jest bardzo pięknie. Co z tego wynika? Jakie za tym idzie działanie? Słowo chce być y, y, narzędziem stwórczym.
Nie tylko chodzi o poznanie, chodzi o coś więcej. I wszystko przez nie się stało. I co się w nim stało, było życiem. I tu jest bardzo szczególny fragment rozważań Benedykta szesnastego, bo życie życiu nierówne, nie? I jest, jest takie życie w, dookoła nas, które się dzieje, które, powiedziałbym tak, Tischner by się może ucieszył, ja nigdy nie używam takich kategorii, ale on pewnie tak. Więc takie życie, które się dzieje komuś, czy chce, czy nie chce, nie? No tam jest turbacz, nikt się go nie pytał o zdanie, czy chce istnieć. Jest. Na nim rosną drzewa, też się ich nie pytał, czy mają być. Jest w człowieku taki wymiar życia, o które też się go nikt nie pyta. To jest to, co Jan pisze w tym prologu, że w nas jest taki wymiar, który się rodzi z krwi, z ciała i z woli męża, nie? No jest. Ale jest takie życie, które może się w nas narodzić tylko, kiedy zostanie przez nas wybrane. I to jest to słowo, to jest to życie, które rodzi się ze słowa. Że wtedy, kiedy spotykam się ze Słowem Boga i kiedy je wybiorę, kiedy się na to Słowo otworzę i, i kiedy proszę Boga, by się stało we mnie, nie? To ono owocuje we mnie życiem, które nie jest już tylko biologią. To są ci, co się z Boga narodzili, mówi Jan. Nie? Czyli pojawia w nas się życie, które, które Nowy Testament nazywa Bożym dziecięctwem, Bożym synostwem. Każdy z nas się w życiu słowa nasłuchał. Ile z tego słowa wybraliśmy i co się w nas narodziło z tego słuchania. Co? I to nas prowadzi do trzeciej myśli. Trzecia myśl jest taka, że słowo jest osobą. Słowo jest osobą. Słowo stało się ciałem. Zamieszkało między nami. <clears throat> W tym zamieszkało jest też taka deklaracja bliskości. No. Tam dosłownie tłumacząc, to jest rozbiło namiot. Nie? Czyli wśród tych, którzy żyją w namiotach, słowo rozbija namiot, staje się jednym z nich, staje, wchodzi w ich los, wchodzi we, w, także w ich ubóstwo, także w ich kondycję.
Wtedy, kiedy rozbija namiot, to też nam pokazuje to, że tu i teraz jesteśmy w pewnej drodze, że jesteśmy wędrowcami, że nasz cel nie jest tu i nie jest teraz. W tym jest wiele rzeczy ważnych, ale Słowo stało się ciałem, zamieszkało między nami. To znaczy Słowo ma twarz. Słowo ma twarz. Twarz kogoś, kto stał się bliski. I ono wtedy doznaje niesłychanej kondensacji, znaczy to słowo jest zebrane w osobie. Jest poddane niesłychanej syntezie. Ja muszę powiedzieć, że przed lekturą Benedykta szesnastego nigdy nie widziałem tego zdania, które jest w liście do Rzymian dziewięć dwadzieścia osiem, że Pan obiecał stworzyć na ziemi słowo krótkie. Słowo krótkie. Tam jest też, akurat Paweł używa takiego terminu, że ono może oznaczać wypełnione, spełnione. Jest, jest krótkie, bo, bo, bo całe zostało wreszcie doprowadzone do jakiego, do kresu, do finału, do celu. Tym streszczonym, tym zebranym Słowem Boga jest Jezus Chrystus, to jest jasne. Osoba, Jezus z Nazaretu. To ma swoje wymiary praktyczne. Ja pamiętam, jak ktoś mnie uczył modlitwy psalmami. Do dzisiaj chyba nie do końca umiem, ale kiedy przychodzi na mnie taki moment opamiętania, że chcę się naprawdę psalmem pomodlić, a nie tylko go wyrecytować, to odnajduję sobie taką podpowiedź przez kogoś mi udzieloną. Zapytaj się, jak się ten psalm wydarzył na Jezusie Chrystusie. Jak się wydarzył na nim? Jak się to słowo, słowo Boga spełniło na Jego osobie? Potem możesz się zapytać, czy w takim razie może się spełnić też na twojej, nie? Jeśli się spełniło na nim, to słowo było w osobie, to może się spełnić też w tobie. To skondensowane słowo, które jest w osobie, jest, jest słowem krzyża. To jest słowo Boga. To jest streszczenie Słowa Bożego, ten, ten krzyż na tęczy. Ważne jest też, że kiedy Słowo staje się osobą, to może się wtedy też stać milczeniem. Jak Słowo stanie się osobą, to może się stać milczeniem, czyli możemy sobie posiedzieć obok siebie i wcale nie musimy nic mówić. Ale, bo liczy się bliskość między osobami.
Słowo jest osobą. I wtedy może być też milczeniem. I, i milczenie jest ważnym słowem Boga. Bóg czasami z nami milczy. Wcale nie musi zawsze mówić. Znaczy oczywiście zawsze mamy pismo pod, no, pod nosem. Kto chce, może otworzyć, ale każdy z nas ma w życiu pewnie takie doświadczenie, że otwarłeś pismo, czytałeś dwie godziny i nie usłyszałeś słowa. Nie? Może być tak, na przykład dzisiaj na mszy były dwa czytania i psalm w środku i może być tak, że nie usłyszałem słowa. Było przeczytane pismo, ale słowo może było tak, że Bóg chciał pomilczeć dzisiaj ze mną. To jest niesłychany dar miłości Boga do człowieka, że Bóg może nic nie mówić. I ostatni moment tych, tej historii słowa to jest takie, że słowo staje się na końcu wspólnotą. To słowo wypowiedziane przez Boga w osobie Jego Syna, Jezusa Chrystusa, nie? Swoje kolejne wcielenie znajduje we wspólnocie, jaką jest Kościół. To jest taki fragment refleksji, który dzisiaj, myślę, trudno się, trudno się przechodzi. Ale Benedykt, idąc za Augustynem, on zawsze szedł za Augustynem, nie? Mówi tak, że słowo, słowo Boga czytamy, słuchamy we wierze Kościoła. We wierze Kościoła. I to Augustyn podkreślał, że nie rozumiem Pisma bez wiary. Nie mojej, tylko wiary Kościoła. To człowiekowi dzisiejszemu strasznie trudno przychodzi. No a nam wszystkim może przychodzić z wielkim trudem z racji na sytuację, w której się znaleźliśmy. I, i, i z racji na grzech, który z nas wyszedł i, i stał się grzechem publicznym i wszyscy o nim w tej chwili mówią. I wielu ludzi sobie zadaje pytanie, czy Kościół w dalszym ciągu jest wiarygodny do tego, żeby przepowiadać Słowo Boga. Nie?
Jak słyszymy takie sformułowania, które właśnie dziesięć lat temu Benedykt zapisywał, to one się stają dla nas takim wyzwaniem, które się przekłada na potrzebę nawrócenia. Nie ma wątpliwości. Nie? To znaczy tak, na przykład Benedykt mówi, Kościół jest nauczycielką słuchania. To było dziesięć lat temu na synodzie o Słowie. Ja byłem na synodzie o młodych ludziach i o rozeznawaniu w ich życiu powołania. I refrenem pierwszego tygodnia synodu było, że Kościół nie słucha. Nie słucha. A Benedykt mówi, Kościół jest nauczycielką, bo Kościół jest kobietą, to jest wiadomo. Więc, że Kościół jest nauczycielką słuchania. Jak Kościół nie jest nauczycielką słuchania, nie ma nic do powiedzenia. Jak Kościół nie umie słuchać, nie ma już nic do powiedzenia. Kiedy żyjemy w Kościele słuchającym, wtedy się dokładnie dzieje to, dokonuje się to, ta rola, którą Bóg wyznaczył Słowu w dziejach człowieka, w dziejach świata, w, w historii zbawienia. Znaczy Słowo znajduje wcielenie we wspólnocie. I każdy z nas się cieszy, że żyje w tej wspólnocie, bo dzięki temu może rozumieć Słowo, bo je rozumie we wierze wspólnoty, z którą wędruje, z którą idzie, z którą idzie. No, wtedy Słowo staje się rzeczywistością aktualną, dziejącą się teraz. No to robiliśmy dzisiaj na początek naszego spotkania. Słuchaliśmy Słowo w liturgii we wierze Kościoła. Więc biorę tekst, biorę pismo, czytam, ale słucham w wierze wspólnoty. Nie? W takim zaufaniu też, że to Słowo buduje nas jako wspólnotę. Znajduje wcielenie we wspólnocie ludzkiej. Więc można by powiedzieć tak, taka refleksja Benedykta zbudowana na, na, na prologu Janowym, że Słowo ma kolejne wcielenia. Najpierw w stworzeniu, w stworzeniu, potem w piśmie, potem w osobie Jezusa Chrystusa i na końcu we wspólnocie. We wspólnocie. Biskupi, kiedy podsumowywali tamten synod, to mówili tak, że słowo najpierw potrzebuje głosu. To w ogóle ładne.
Zaczęli od tego, że słowo potrzebuje głosu, a nie potrzebuje kształtu. Czyli Bóg posyłał na przykład proroków, a nie posyłał rzeźbiarzy albo malarzy. Tutaj nie uchodzi mówić takich rzeczy, nie? Tyle sztuki dookoła. Ale zanim człowiek zaczął malować takie rzeczy, jakie tu mamy, albo rzeźbić, nie? To, to w, w, w historii, w dziejach objawienia było słowo, słowo. Więc głos. Nie? Słowo potrzebuje głosu, nie potrzebuje kształtu. Najpierw ma głos, potem ma twarz w Jezusie Chrystusie, ale na końcu ma dom. A to jest Kościół. A to jest strasznie piękne. Jeśli można w ogóle tak mówić, że coś jest strasznie piękne. Nie wolno tak mówić. To jest przepiękne, że słowo ma głos, twarz i dom. No, chciałoby się powiedzieć oby. Nie? Czyli tak po chrześcijańsku to się mówi amen.